Obowiązkowy KSeF równa się zdecydowanie mniej pracy dla księgowych. Z takim podejściem podchodzi wielu przedsiębiorców i uważa, że skoro obowiązkowy KSeF wchodzi w życie, to usługi księgowe będą albo tańsze, a na pewno nie będą droższe. W dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć, w jaki sposób będziemy współpracować z klientami właśnie jeżeli chodzi o KSeF i jak to wpłynie na finalne koszty księgowe. Kanał ten napędza Finerto, czyli prawo, podatki i finanse w jednym miejscu. Zapewniamy przedsiębiorcom kompleksowe wsparcie radców prawnych, doradców podatkowych, księgowych i dyrektorów finansowych. Jesteśmy również częścią Wise Group, w której łączymy siły dla mądrego wzrostu. Dzień dobry, witam Cię na moim kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, podatkowych kwestiach w zrozumiały sposób. Dzisiaj po raz kolejny o KSeF, ale już taki naprawdę najbardziej praktyczny materiał, jaki się da, bo porozmawiamy sobie o modelach współpracy z biurem rachunkowym. Oczywiście to, jak będzie podchodziło każde biuro rachunkowe, to nie wiem, bo to jest indywidualna kwestia samego biura rachunkowego, natomiast wiem, jak będziemy podchodzić do tego my w Finerto. Mamy dwa modele współpracy, które będziemy proponować klientom, żeby to w maksymalnym stopniu uprościć. No i chciałbym właśnie dzisiaj pokazać, na czym te modele współpracy będą polegać, a także jak to się przełoży na finalne koszty księgowe, no bo wielu przedsiębiorców uważa, że KSeF równa się zdecydowanie mniej pracy dla takiego biura rachunkowego, dla księgowego, więc finalnie na pewno nie powinni płacić więcej. No i postaram się dzisiaj to wytłumaczyć i pokazać, jak to finalnie będzie się przekładać na współpracę biuro rachunkowe przedsiębiorca. Ja myślałem, że ten materiał nagram trochę później, jak to nagrywam jest 7 października, więc w teorii jeszcze czasu do KSeF jest, natomiast paradoksalnie większość z nas jako przedsiębiorców do tego KSeF dołączy już od lutego. Dlaczego? Przejdźmy sobie może na te terminy, które nas czekają, bo większość przedsiębiorców nastawia się na ten termin 1 kwietnia, czyli na tą drugą fazę obowiązkowego KSeF. Natomiast 1 lutego 2026 obowiązkowy KSeF będzie dla podatników, których obrót ze sprzedaży brutto w 2024 roku przekroczył 200 milionów złotych. Pozostali podatnicy mogą nadal wystawiać faktury elektroniczne lub papierowe do 31 marca 2026. Więc większość przedsiębiorców uważa, że ok, no to mamy jeszcze czas do 1 kwietnia, to jest jeszcze na pewno dużo czasu i zajmę się tym na początku roku, żeby sobie ten KSeF ogarnąć i wprowadzić u siebie w firmie. Natomiast zapominają bardzo często o tym, że oni już współpracują z kontrahentami, których obrót jest powyżej 200 milionów złotych rocznie. No bo każda stacja benzynowa, na przykład, nie wiem, Orlen, jeżeli będziemy chcieli pozyskać od nich fakturę właśnie za zakup paliwa, no to to będzie już faktura właśnie wystawiona w KSeF. Więc nawet jeżeli my nie mamy obowiązku wystawiania faktur przez KSeF, jeżeli chodzi o faktury sprzedażowe, no to już od 1 lutego taką fakturę za paliwo będziemy musieli odebrać w KSeF. Inaczej nie będziemy mieli kosztu związanego z paliwem. I takich przykładów można mnożyć, więc to, co ja na pewno zalecam i z chęcią jeszcze raz tutaj podkreślę na tym filmie, to jest to, żebyśmy się nastawili na wejście właśnie do KSeF od 1 lutego 2026. No jeżeli jak już tak podejdziemy sobie do tego tematu, no to zostaje nam tak naprawdę listopad, grudzień i styczeń. Jedynie 3 miesiące, żeby do tego KSeF się przygotować, więc w mojej ocenie jest to właśnie najbardziej optymalny termin, żeby do tego KSeF sobie usiąść. Jeżeli chodzi o kolejną fazę, to jest właśnie ten 1 kwietnia 2026, wówczas KSeF będzie obowiązkowy dla wszystkich podatników VAT, czynnych i zwolnionych, więc to już nie będzie wyboru. Od 1 kwietnia 2026 wszyscy będziemy wystawiać faktury sprzedaży w KSeF poza małymi wyjątkami, o których za sekundkę. Natomiast tu największy kamyczek można byłoby oczywiście wrzucić do naszego ustawodawcy, no bo czy nie można było tego terminu na przykład określić, nie wiem, na maj, czerwiec, lipiec, albo nawet teraz na jesień, jeżeli już były takie możliwości, żeby ten KSeF był faktycznie obowiązkowy, no to nie, to wrzucili to w momencie, w którym księgowi i tak mają najwięcej roboty. No bo przypominam, że mamy sprawozdania finansowe do 31 marca, mamy rozliczenia PIT-u, mamy PIT 11, no ten początek roku w księgowości jest turbo tak naprawdę pracowity i większość biur rachunkowych i tak już pracuje na oparach i są robione nadgodziny, żeby po prostu z wszystkim się wyrobić i dopełnić terminów, a tutaj jeszcze dorzucają nam w tym roku KSeF. No i to jest niestety coś, co wiele osób wkurza, irytuje. Przedsiębiorcy nie patrzą tak na to właśnie od tej strony, więc mam nadzieję, że trochę też uświadomię przedsiębiorców, że dla księgowości, dla biur rachunkowych, dla księgowych to będzie faktycznie trudny czas. Początek roku 2026 roku i fajnie, żebyśmy mieli to na uwadze. No i tutaj mamy te wyjątki do 31 grudnia 2026, które będą jeszcze poza KSeF-em, czyli mamy tak zwane podmioty wykluczone cyfrowo, gdzie miesięczna sprzedaż jest poniżej 10 tysięcy złotych brutto. Nie będzie jeszcze kar pieniężnych za naruszenia, żebyśmy mogli się nauczyć tego KSeF-u. Będzie możliwość wystawiania faktur z kas fiskalnych i możliwość wystawiania paragonów z NIP jako faktury uproszczone. A już finalnie od 1 stycznia 2027 będziemy mieli już pełne wdrożenie KSeF z wszystkimi karami pieniężnymi, obowiązek podawania numeru KSeF w płatnościach, co też wywróci trochę kwestie dotyczące na przykład windykacji, no i zakaz faktur z kas fiskalnych i paragonów z NIP. Więc tak są te terminy ksefowskie podzielone, no ale konkluzja numer 1 z tego filmu płynąca, przygotujmy się na 1 lutego 2026. No ale żeby się dobrze przygotować tak naprawdę do KSeF, no to w pierwszej kolejności trzeba zweryfikować to, czy nasz soft w ogóle ma możliwość integracji z KSeF i czy będziemy mogli takie faktury w KSeF po prostu wystawiać. A druga kwestia, współpraca z biurem rachunkowym, żebyśmy sobie jasno określili, kto za co odpowiada. No i teraz przechodząc może do konkretów, jak to wygląda u nas w Finerto, jeżeli chodzi o modele współpracy. My wyobrażamy sobie współpracę w dwóch modelach. Pierwszy to będzie model minimalny, a drugi to będzie model standardowy. No i teraz model standardowy chcielibyśmy, żeby był faktycznie standardem dla większości klientów, a model minimalny, żeby był tylko i wyłącznie wyjątkiem, który potwierdza regułę. To znaczy chcemy, aby klienci co do zasady korzystali z modelu standardowego, ale jeżeli klienci z jakiegoś powodu nie będą chcieli korzystać z modelu standardowego albo z drugiej strony nie będą się nadawać trochę na ten model ze względu na to, jak ta współpraca pomiędzy tymi dwoma podmiotami wygląda na dzień dzisiejszy, w jaki sposób ten klient dostarcza faktury, dlaczego zawsze są opóźnione, dlaczego są często połatane i nie przesyłane w taki sposób, na jaki się umawiamy, to wtedy my będziemy rekomendować ten model minimalny. Natomiast standardem ma być właśnie ten model standardowy. No i na czym one polegają? Model standardowy będzie polegał na tym, że będziemy mieli dostęp do KSeF. Jako biuro rachunkowe, właściciel biura rachunkowego albo pracownik, to za sekundkę o tym opowiem. Więc my z racji tego, że będziemy mieli dostęp do KSeF klienta, będziemy mogli sobie pobrać faktury sprzedaży i faktury zakupowe. W tym modelu standardowym nie bierzemy pod uwagę wystawiania faktur w KSeF za klienta. To jest model, którego w ogóle nie bierzemy pod uwagę, głównie ze względu na odpowiedzialność. Jest coś takiego jak kodeks karny, kodeks karno-skarbowy, ordynacja podatkowa i tak dalej, i tak dalej, więc różnego rodzaju wystawianie faktur za klienta, gdzie ta faktura może niekoniecznie odzwierciedlać rzeczywiste zdarzenia gospodarcze, że tak to ujmę, no to nie jest coś, co chcielibyśmy robić, więc wystawianie faktur za klienta zdecydowanie odpada. Natomiast pobieranie całej sprzedaży, pobieranie faktur zakupowych z KSeF jak najbardziej. Natomiast tutaj trzeba mieć jedną gwiazdkę w pamięci, mianowicie to, że faktury zakupowe, które my sobie ściągniemy z KSeF, to będą wszystkie faktury, które w KSeF będą. No i teraz możemy sobie wyobrazić nawet sytuację, w której jakaś faktura trafi do nas kosztowa przez przypadek, bo ktoś pomyli się na przykład z NIP-em, albo będzie nawet jakiś śmieszek, który po prostu poda nasz NIP przy jakiejś tam usłudze i taka faktura do nas trafi. No i wówczas trzeba będzie sobie tylko ustalić, kto tak naprawdę opisuje i w którym momencie te faktury zakupowe i czy one faktury faktycznie mają być księgowane, czy też nie. Możemy sobie wyobrazić też zakup jakiegoś na przykład, nie wiem, sprzętu. Możemy sobie pomyśleć o ekspresie do kawy. On nam się na przykład w KSeF-ie pojawił, wzięliśmy go sobie na fakturę, natomiast finalnie będziemy podejmować decyzję jako przedsiębiorca, czy to będzie finalnie koszt uzyskania przychodu, czyli wydatek firmowy, czy to kosztem uzyskania przychodu nie będzie. No i teraz w zależności od tego, czy my ten ekspres kupiliśmy sobie do domu, czy my go kupiliśmy faktycznie do biura, to będzie uzależnione od tego, czy my te faktury będziemy księgować, czy też nie. Więc finalnie, poza tym, że my sobie te wszystkie faktury zakupowe ściągniemy z KSeF, i tak będzie trzeba opisać te faktury, czy one są faktycznie kosztem uzyskania przychodu, czy też nie. Więc tutaj jest parę bramek, które trzeba będzie na pewno sobie omówić i model współpracy dostarczania dokumentów, czy my będziemy korzystać z jakiegoś dodatkowego softu, czy będziemy korzystać z jakiegoś portalu, gdzie klient będzie mógł sobie właśnie faktycznie, tak jak u nas, opisać te dokumenty, co jest kosztem, a co nie, no będzie tak naprawdę najważniejsze w tym modelu. Natomiast w modelu standardowym będziemy mogli właśnie nadać dostęp bezpośrednio do KSeF albo dla biura rachunkowego jako podmiotu, albo klient nada dostęp do KSeF właścicielowi biura rachunkowego jako osobie fizycznej, czyli Na mój PESEL, albo klient nadaje dostęp do KSeF wybranemu pracownikowi biura rachunkowego, czyli jednemu z moich współpracowników. No i teraz ten model, który będziemy sobie ustalać, to jest oczywiście do ustalenia z klientem, natomiast w mojej ocenie najbardziej sensowny wydaje się ten model środkowy, czyli klient nadaje dostęp do KSeF właścicielowi biura rachunkowego, a ja będę mógł wtedy te upoważnienia i dostęp do KSeF nadawać konkretnej osobie z biura rachunkowego. No bo wiadomo, ktoś może się rozchorować, ktoś może pójść na urlop, ktoś, nie wiem, pójdzie na macierzyński, na przykład no, jakaś księgowa, czy na przykład się rozstaniemy i jest jakaś tam rotacja, no to żeby klient znowu nie nadawał dostępu do KSeF kolejnej osobie i kolejnej, no to zdecydowanie łatwiej, żeby to miał właściciel, menedżer biura rachunkowego i on wtedy będzie sobie tymi dostępami rozdzielał. No i tak samo wydaje mi się, że ten model pierwszy, czyli gdzie mamy tylko i wyłącznie nadany dostęp dla biura rachunkowego jako podmiotu, również jest zbyt wąski, więc my pewnie będziemy szli głównie w tym kierunku środkowym, właśnie, że klient nadaje dostęp do KSeF właścicielowi biura rachunkowego jako osobie fizycznej. No i teraz koszty. Czy klient z racji tego, że w sumie będzie miał trochę lepiej, my trochę będziemy bardziej zaangażowani, czy z racji tego koszty związane z księgowością pójdą do góry? W naszej ocenie w modelu standardowym te koszty powinny pozostać bez zmian. To znaczy, ja jestem w stanie sobie wyobrazić, poza oczywiście tą falą startową, gdzie będzie dużo problemów, pytań, coś nie będzie działało i będziemy się docierać, jeżeli chodzi o tę współpracę, ale w dłuższej perspektywie czasu to ta współpraca klient-biuro rachunkowe może być zdecydowanie bardziej efektywna, ze względu na to, że my będziemy mieli możliwość pobrania sobie od razu tych wszystkich faktur właśnie do systemu finansowo-księgowego, więc w teorii jesteśmy w stanie to robić szybciej. To jest oczywiście plus. Natomiast minusem jest niestety to, że wiele faktur jest jeszcze poza KSeF-em. Na przykład jak będziemy sobie jechać autostradą i będziemy mieli ten bilecik z autostrady, on będzie poza KSeF-em. Będziemy mieli jakąś fakturę na rzecz osoby fizycznej, konsumenta, może być poza KSeF-em. Jakaś sprzedaż zagraniczna może być poza KSeF-em i tak dalej, i tak dalej. Więc jest szereg niestety dokumentów, które będą funkcjonować poza KSeF-em, czy na przykład wyciągi bankowe również niestety będą musiały być dostarczane poza KSeF-em, więc finalnie i tak będziemy musieli połączyć ten świat ksefowski, który będzie trochę z mojej perspektywy szybszy i prostszy, jeżeli będzie działało opisywanie faktur, no bo biuro rachunkowe drugiego, trzeciego dnia miesiąca już będzie miało ściągnięte z KSeF faktury sprzedaży i faktury zakupowe i pozostanie tylko i wyłącznie poprosić i dostarczyć te właśnie dokumenty, które są wystawiane poza KSeF-em. Więc co do zasady, w mojej ocenie nie powinno to spowodować, że biuro rachunkowe właśnie w tym modelu powinno, no nie wiem, zwiększać swoje wynagrodzenie tylko i wyłącznie ze względu na KSeF. Tak my oczywiście do tego podchodzimy, więc jeżeli klienci będą u nas korzystać z modelu standardowego, my nie będziemy podnosić abonamentu z samego faktu, że KSeF został wprowadzony w życie.
Natomiast jeżeli chodzi o model minimalny, no to tutaj my jako biuro rachunkowe w ogóle nie mamy dostępu do KSeF, no i klient dostarcza nam te faktury tak jak do tej pory. Czyli wszystkie dokumenty, które są poza KSeF-em, dostarcza nam, my korzystamy akurat z portalu dokumentów, częściowo też z Saldeo i wtedy nam ten klient właśnie czy przez portal dokumentów, czy przez Saldeo dostarcza te dokumenty jako do biura rachunkowego. No i w momencie, w którym również faktury wystawia w KSeF, no to on sobie je bezpośrednio sam pobierze z KSeF, zarówno faktury sprzedażowe, jak i faktury zakupowe i wyśle nam dosłownie tak samo jak te faktury poza KSeF-em w XML-u. Dlaczego w takim razie ten model będzie powodował to, że my chcemy temu klientowi w modelu minimalnym zwiększyć nakład pracy i finalnie zwiększyć to nasze wynagrodzenie o godzinę, bo tak to sobie policzyliśmy, czyli o 200 zł ten abonament będzie wyższy. Przede wszystkim dlatego, że w tym modelu minimalnym niestety nasza praca będzie wolniejsza niż w modelu standardowym, bo my będziemy musieli poczekać od klienta na całość tych dokumentów, więc zawsze tych klientów w modelu minimalnym będziemy pewnie księgować na samym końcu. Nie jesteśmy w stanie mieć bieżącego dostępu do tych faktur. Finalnie nasza praca jest niestety mniej efektywna. Jeżeli będziemy mieli dużo klientów na modelu minimalnym, no to taka księgowa ma, no niestety, ale dużo gorszy, mniejszy komfort pracy niż taka księgowa, która będzie miała, czy księgowy klienta w modelu standardowym. Dlatego my chcemy, aby większość naszych klientów, czy wszyscy, jeżeli będzie taka opcja, żeby korzystali z tego modelu standardowego, żeby nie mieli tej dodatkowej opłaty, a klienci, którzy no niestety, ale nie będą chcieli nam udostępnić KSeF-u i będą chcieli rozliczać się tak jak do tej pory, no to niestety, ale będą mieli wtedy ten abonament o godzinę wyższy. No i można byłoby powiedzieć, że to jest trochę kontrintuicyjne, no bo w teorii ten model minimalny wiąże się z mniejszą ingerencją naszą jako biura w klienta, więc w teorii dlaczego klient ma płacić więcej, a tu gdzie w teorii jesteśmy w stanie robić więcej, mieć większy dostęp do klienta, to klient nic nie płaci, właśnie ze względu na tą efektywność. My w momencie, w którym wyliczamy nasze wynagrodzenie, jeżeli chodzi o obsługę księgową, my oczywiście bazujemy na tym, ile ma klient dokumentów księgowych i jakiego są rodzaju, czy to są faktury w euro, czy złotówki i tak dalej, sobie na podstawie tego weryfikujemy, ile to wynagrodzenie nasze powinno wynosić. Natomiast my też bardzo mocno opieramy się na czasie, który faktycznie wykorzystujemy na przepracowanie, na księgowanie klienta. To znaczy, jeżeli mamy klienta, który na przykład wybrał u nas ten pakiet standardowy, pierwszy, najmniejszy jaki może być, od 0 do 10 dokumentów księgowych i on na przykład w pewnym momencie w danym miesiącu dostarczy nam 15 dokumentów księgowych, a my i tak go zaksięgowaliśmy w godzinę, co jest odpowiednikiem właśnie czasowym tych od 0 do 10 dokumentów, to my i tak klienta nie policzymy za dodatkowy pakiet, bo my się czasowo tak czy siak wyrobiliśmy. Jeżeli klient działa w modelu standardowym, jest dużo większa szansa, że my się w tę godzinę po prostu wyrobimy. Jeżeli chciałbyś zobaczyć dokładnie film, jak podchodzimy do wyceny, no to on tutaj oczywiście się pojawi. Natomiast w modelu, w którym niestety, ale nie będziemy mieli dostępu do KSeF, to zakładam, że będziemy mieli więcej problemów, więcej pracy, Dużo później będziemy mieli te dokumenty, dlatego taki klient niestety, ale będzie musiał mieć ten abonament o tę godzinę zwiększoną, no bo zakładamy te ekstra godziny pracy właśnie na te problemy związane z dostarczaniem dokumentów. No i mimo wszystko chcielibyśmy też, żeby to był taki, można byłoby powiedzieć, motywator, może tak to ujmę, dla klientów, żeby finalnie się przesiedli na ten model standardowy, czyli zbudowali u siebie procesy, nawyki tego, aby faktycznie mogli z tego modelu standardowego korzystać. U nas naprawdę niewielu klientów będzie pewnie od nas otrzymywało propozycję modelu minimalnego, gdzie faktycznie widzimy, że ta współpraca jest trudna i oporna, ale może to będzie właśnie jakiś tam motywator do tego, żeby w końcu te procesy poukładać, żebyśmy wzajemnie sobie nie utrudniali tej pracy. Więc co do zasady, jeżeli klient będzie u nas z nami w modelu standardowym, to my mu nie podniesiemy wynagrodzenia właśnie za usługi księgowe. Natomiast biorąc pod uwagę wyzwania, które dotkną przedsiębiorców w przyszłym roku 2026, a to jest chociażby wprowadzenie JPK CIT, czyli dostarczanie do Urzędu Skarbowego nie tylko JPK VAT, ale również JPK KR, czyli księgi rachunkowe, KPIR, ewidencję środków trwałych. Urząd Skarbowy będzie o nas wiedział wszystko dosłownie, jakie wystawiliśmy faktury, kiedy, co mamy na środkach trwałych, jaki mamy wynik finansowy, więc najprawdopodobniej te kontrole będą i częstsze, i celniejsze. Natomiast zakładam, że również będzie wiele rzeczy weryfikowanych, które na przykład klienci, no niestety, ale są niezaopiekowane, to po pierwsze, a po drugie wyzwania dotyczące KSeF również jeżeli chodzi o procedury, dokumentację, no musimy chociażby wypełnić ZAW-FA, nadać te uprawnienia, co jeżeli jakiemuś pracownikowi nadamy te uprawnienia, a on się zwolni i tak dalej, i tak dalej. Więc w takich case'ach, gdzie faktycznie klient nie będzie chciał brać tego na siebie, ale będzie chciał to wyoutsourcować do biura rachunkowego, no to mamy jeszcze taką usługę jak doradztwo księgowe. No i to możemy klientowi w każdym momencie włączyć i wyłączyć, bo u nas konstrukcja tego abonamentu jest dosyć płynna i elastyczna i w ramach tego doradztwa księgowego możemy chociażby właśnie przygotować te dokumenty dotyczące KSeF, ZAW-FA, wytłumaczyć, spotkać się z kimś, opowiedzieć, jak działają te tokeny, certyfikaty i tak dalej, czyli coś, co jest ponad taka bieżąca praca księgowa wynikająca z abonamentu. Tutaj również polityka rachunkowości. No niestety, ale większość firm, spółek w Polsce ma tą politykę rachunkowości albo w stanie nieaktualnym, albo w ogóle jej nie ma, a wydaje mi się, że tutaj będzie bardzo duże parcie właśnie ze strony urzędów skarbowych, żeby tę politykę rachunkowości weryfikować. No bo w przypadku jakiejkolwiek kontroli, czynności sprawdzających, to pewnie pierwsza rzecz, jaką poprosi Urząd Skarbowy, to będzie właśnie polityka rachunkowości. Więc jeżeli nie masz polityki rachunkowości, no to my również w ramach tego doradztwa księgowego możemy to dla Ciebie zrobić. Możemy to oczywiście zrobić jako usługa jednorazowa. Jest to u nas w cenniku, to jest 1900 zł, jeżeli dobrze pamiętam, jednorazowo za przygotowanie polityki rachunkowości, ale jeżeli się zdecydujesz na doradztwo księgowe, możemy Ci to robić w abonamencie. Dodatkowo wsparcie, jeżeli chodzi o klasyfikację danych wydatków, czy jest kosztem uzyskania przychodu, czy nie, takie faktyczne doradztwo księgowe pod tym kątem.
I wsparcie doradcy podatkowego, którego oczywiście mamy też w cenie, no ewentualnie jakieś inne takie, można byłoby powiedzieć, administracyjno-merytoryczne tematy, które jesteśmy w stanie właśnie realizować nie jako jednorazowe usługi, które sobie dodajemy wtedy do faktury, tylko właśnie w ramach abonamentu, na przykład paczki przelewów i tego typu rzeczy. Więc w momencie, w którym wchodzimy w 2026 i dla przedsiębiorców jest naprawdę sporo wyzwań i ten KSeF może być zarówno szansą, jak i może być zagrożeniem, to funkcjonowanie na przykład w modelu standardowym, gdzie my za sam fakt tego, że klient daje nam dostęp do KSeF, nie ma dodatkowych kosztów, ale do tego można sobie dołożyć właśnie te outsourcing rzeczy, którymi się nie chcemy zajmować jako przedsiębiorca i my z chęcią jako biuro rachunkowe też to zrobimy. U nas to doradztwo księgowe to będzie 250 zł za godzinę, więc tak naprawdę za nieduży koszt jesteśmy w stanie oddelegować rzeczy, którymi my nie będziemy musieli się zajmować jako właściciel. Natomiast jeżeli chcesz, to zostaje to również u Ciebie i też masz taką możliwość. Więc tak to będzie wyglądało u nas. I to, co zachęcam, żeby zrobić na sam koniec, to przede wszystkim porozmawiać ze swoim biurem rachunkowym, jak będzie funkcjonować w danym biurze rachunkowym właśnie ten model współpracy, czy Tobie ten model współpracy odpowiada, czy będzie się to wiązało z jakimiś dodatkowymi kosztami, czy też nie. A jeżeli chciałbyś zobaczyć, jakby to wyglądało, jeżeli chodzi o wynagrodzenie nasze, jakby to wyglądało, jeżeli chodzi o koszt księgowości Finerto, to oczywiście jest link do bezpłatnej konsultacji, w ramach której dokonamy dokładnej wyceny. Bo to, co nas na pewno też odróżnia od innych biur rachunkowych na rynku, to jest to, że my zawsze to spotkanie właśnie z ekspertem dotyczącym wyceny umawiamy. Wtedy jesteśmy w stanie dokładnie zadać pytania, na czym Ci zależy, jeżeli chodzi o tę współpracę z biurem rachunkowym, jakie widzisz zagrożenia, co Ci nie odpowiadało do tej pory, jeżeli chodzi o współpracę z biurem rachunkowym. Dokładnie zbieramy to, ile masz dokumentów, jakie dokumenty, żeby ta nasza wycena była w maksymalnym stopniu taka, jaką finalnie powinieneś płacić, a nie podchodzimy do tego w ten sposób, żeby złapać klienta na jak najniższą kwotę, a później go dofakturowywać albo za każdą dosłownie rzecz dodawać jakieś tam pozycje do faktury, więc u nas to spotkanie zawsze jest i wtedy tak naprawdę masz swobodę decyzji, czy chcesz przenieść do nas księgowość, czy nie, a wiadomo, że przełom roku jest dlatego najlepszym momentem, najlepszą szansą właśnie, żeby zmienić tego partnera biznesowego, jeżeli chodzi o outsourcing księgowości, więc oczywiście link w opisie, no i wtedy postaramy się wycenić w maksymalnym stopniu rzeczywiście usługi księgowe dla Twojej firmy, w jakim modelu najlepiej będzie sensownie działać z Tobą, no i wtedy jesteśmy w stanie zacząć współpracę na przykład od stycznia 2026 już w wybranym modelu, z wybranymi usługami, czy to z doradztwem księgowym, czy bez, czy z obsługą prawną, czy bez, czy z CFO, czy bez. To jesteśmy w stanie sobie elastycznie kształtować w zależności od Twoich potrzeb jako przedsiębiorcy, bo każdy przedsiębiorca ma trochę inne potrzeby i cele. Bardzo dziękuję za dzisiaj, zachęcam oczywiście do subskrypcji i co? Widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.